Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać moją nową miejscówkę. Ale czy będzie mi pasić, czy mi się spodoba. Skoro że wcześniej kamery nie włączyłem, to bym wam nagrał wiewiórkę gdzieś po tamtych drzewach skakała sobie. Znalazłem miejscówkę dzięki mojego koledze, ale tak, tu też jest las. Tu też jest las. Ja jestem sam. I też się boję, że nagle spotkam jakiś zwierzę albo kogoś. No to jest naprawdę strach. Ja tak będę musiał trzymać kamerę, bo z tyłu świeci słońce. No i tak. Idę właśnie tą drogą i właśnie chciałbym wam mieli czas opowiedzieć, czy będę na tym miejscówce, czy też nie. To zależy kwestia przyzwyczajenia. Kwestia przyzwyczajenia i czy będę tutaj przychodził, czy będę szukał trochę miejscówki na lepsze. No na lepsze. Póki co wypluć te słowo jest dobrze. O, właśnie widać naszą miejscówkę. O tyle dobrze, że do mojej miejscówki masz dróżkę i cały czas prosto idziesz. To jest jeden plus. No. Że nie musisz skręcać i się błądzić. Tylko po prostu idziesz prosto i już masz miejscówkę. No i już masz miejscówkę. Jak iść do takiego lasu, jedno co wam mogę polecać, to na pewno pełny naładowany telefon, internet i GPS. Co prawda tu niedaleko jest domu, na gdziekolwiek bym wybiegł. Gorzej jest w tamtą stronę biec w razie czego w stronę domków. No i przede wszystkim To mieć GPS. No. Ja jeszcze raz zawrócę, wiecie po co? Po to, żeby zapamiętać drogę. No. Tędy. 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 Dobra, jest. Dobra. Tak samemu to, wiecie, się zdygać idzie. Idzie się zdygać. No jak to mówią, w małym lesie czy w ciemnym lesie zawsze można się zagubić. Nie wiem, mam pewność, że tam iść i pamiętam. I ważne, żeby tylko trafić na tą dróżkę. Ważne, żeby trafić na tą dróżkę. Dobra, jesteśmy na moim miejscówku. Co jest w tej fajnej miejscówce? To, że jest ławka, można sobie usiąść. Ja tutaj sam nie byłem, bo byłem z kolegą. No. Widać, że też chyba kolega sam był. No, kapsle. No. Tak to fajna miejscówka. I raz przede wszystkim ucisza człowieka. Ja tutaj przyjechałem, żeby nagrać wam odcinek specjal z okazji 200 subów. Mianowicie będziemy wysadzać różne przedmioty. I tyle. No. Właśnie tak się rozglądam, gdzie tutaj najlepiej. Gdzie tutaj najlepiej wysadzać te przedmioty, żeby... Tam jest droga, to tyle dobrze, ale nie będę sprawdzał na wszelki wypadek, nie będę sprawdzał. I tyle. Tu będę wysadzał, bo tu jest ten, no najlepiej. Dobra, to byłoby tyle z mojej miejscówki, co chcę pochwalić. Ocencie sobie sami, czy fajna, czy nie.
No, przede wszystkim. No. Wiem. Przełożę tą deskę, tylko rękawiczki włożę. Przyłożę tą deskę i położę przy drzewie tam, gdzie jest już wyjście na zewnątrz. Muszę tutaj parę razy chyba przyjść i zapamiętać tą drogę od A do Z. Wyjście awaryjne to, żeby mi kolega pokazał, bo sam to nie będę się błąkał pośród lasów. I tyle. No także już zaraz się biorę za nagrywanie specjalu i spadam stąd. No i cóż, to byłoby na tyle z mojej miejscówki. Czy będę szukał nowej? Nie wiem. Zobaczę, jak ja tutaj będę się czuł. Czy się przyzwyczaję, czy będzie tutaj mi dobrze i w ogóle. Jeśli tak, no to będę tutaj przyjeżdżał. Miałem tutaj przyjechać rowerem, ale ze względu na to, że w razie ucieczki to musiałem wziąć rower, plecak, bym mógł nie zdążyć uciec. A tak to zawsze plecak wezmę pod garść i biegnę. Także cóż, jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek mile widzialny, żeby dostawać powiadomienia. Trzymajcie się ciepło. Na razie. I tak już jestem w domu. Jak ja wam nagrywam tą miejscówkę. Nie wiem, czy ja tam będę na tej miejscówce. Zaraz powiem Łukaszenko, co się stało, że ty tam już nie chcesz iść do tej miejscówki. Powiem wam, się stało to, co obawiałem się, czyli zabłądziłem. No. Zabłądziłem i dzięki Bogu za daleko nie doszłem. Miałem blisko do Białegostoku. Mianowicie wyszłem na Krupniki, bo tam niedaleko są Krupniki, no i zamiast, pamiętacie, gdzie ja tą deskę postawiłem, to chyba to nie ta droga, tylko ta druga, nie wiem, po prostu straciłem orientację. Straciłem orientację, myślałem, że to ta droga, że tą drogą przyszłem. I nawet jak już skończyłem nagrywać wam ten specjal i już była mowa końcowa, i tak idę, idę tą drogą i coś mi tam nie pasi. Nagle pod górkę. Tu już się skapnąłem, że to nie ta droga, ale zobaczyłem, że w okolicy są Jakieś domki, jest jakaś droga. No to ja tam pobiegłem, szybko dobiegłem. Zapytałem tam kogoś, który na Białystok tędy, wróciłem GPS. Podeszłem kawałek, nagle już odzyskałem orientację i już trafiłem, no ale tak czy tak 3-4 kilometry nadrobiłem. No, nogi tak mi bolą, po prostu. Jak będę chciał tam mieć na tą miejscówkę, to muszę często to i we w to przyjeżdżać i z kimś, nie sam, z kolegą, dopóki ja nie zapamiętam tej drogi, to z kimś. A jeśli nie, no to będzie inna miejscówka, bo tu, gdzie wam nagrywałem czasem filmiki, to tam gdzieś się po cichu nagra filmiki i tyle, no. To byłoby tyle z dodatkowych części. Na razie.